Witam Was w odcinku pokazowym. Gramy w grę Bloodgrounds. Jest to dość nowa gra o walkach gladiatorów, czyli mamy tutaj swoje postacie. Mamy Maćkowatego, Genshiego i Mehama. Oczywiście możemy i mamy też więcej w naszej szkole gladiatorów. No, oni zdobywają poziomy, zdobywamy dla nich wyposażenie i mamy różne wyzwania. To na razie jest dosyć proste. A dobra, na początek. Nie wiemy, w którym kierunku pójdą nasi wrogowie. Obstawiam bardziej ten, a więc dajmy Maćkoatego tutaj, żeby był w razie czego w pobliżu. I postawmy tutaj sztandar, który da nam troszkę więcej pancerza z czasem. Okej. Dobra, Genshi. Ty jesteś dosyć daleko. W takim razie podejdź na początek nieco, nieco bliżej. Okej, tutaj nie mamy zasięgu. Dobra, kończmy turę. Okej. Oni się nieco zbliżają. Pająka chyba będziemy mogli zaatakować. Tak. Okej, i Meham, ty rozwal to. Okej, troszkę zraniliśmy przy okazji pająka. I dobra, dawajmy go dalej. Mam to przy okazji dodatkowe zadanie, które zwiększy troszkę nagrody. Okej, ostatniego wroga pokonać umiejętnością broni, czyli tą. Mam umiejętności postaci, przedmioty użytkowe wspólne dla wszystkich w danej misji i raczej walce i umiejętność broni. Dobrze, niewielkie, ale okej, przejść tutaj. I Maćkoaty. Dawaj tu na początek. Dawaj go z młota. Dobra. Teraz dawaj tutaj. Nie chcemy stawać koło tego, bo tutaj <laughs> wysuwają się ostrza. To oczywiście byłoby bardzo bolesne. Bardzo czasami tutaj wypadają różne dropy ze skrzynek, czy losowo z publiki, które na przykład dadzą na tutaj troszkę złota albo troszkę pancerza. Ale okej, Genshi, dawaj tu, naparzaj go, ty masz lepszą trochę broń. Okej, podpaliliśmy przeciwnika. I weź tu się schowaj. Teraz tak Maćko to obrywa. Też podpalony i dostał krwawienia dosyć sporo. I niestety tak, tutaj po walce to nie znika, to się przenosi między walkami, a nawet między turniejami, więc... Okej, tak, trzeba będzie potem się tym zająć. Meham, ty chyba tak łatwo nie uleczysz, nie masz zasięgu zbytnio. A więc dawaj po prostu obok i atakuj tego. Okej. Koniec tury. Ponownie Maćkoaty. Dawaj tutaj. I naparzaj chyba sto procent w tego. Okej. Ogłuszony chyba. Dobrze.
O, wykrwawił się, dobra. Genshi, załatw go. Okej, i to mamy zaliczone. Tylko nagrody, świetnie. Ale czeka nas jeszcze jedna walka. O, tutaj jakiś lepszy młot. Sam raz dla Maćka tego, nowa broń, świetnie. Okej, czy możemy zmieniać? Nie, nie możemy. Możemy tylko zmieniać przedmioty użytkowe. No dobra, to walka. Nawet dwie walki nas czekają, z czego jedna to jest z bossem. Więc warto by troszkę Maćka tego uleczyć. Nie chcę koło tego stawać. Z oczywistych przyczyn. Więc może zróbmy tak, podejdźmy tu. Walnijmy to raz, żeby nas to nie zraniło. No, dodatkowy ruch zyskujemy. Dawaj tu. Dawaj w niego. Okej, raz niestety udało się uniknąć wrogowi. Teraz tutaj. Albo nawet jeszcze troszkę bardziej w tył. Tak, krwawienie cały czas nas tutaj rani niestety. Genshi, będziesz miał zasięg. Masz, świetnie, dawaj go. Okej, unik, ale podpalony. Okej, osiem procent tylko szans ma. A udaje mu się to. Dobra. Okej, co tam zrobią? Leczenie. Dobra, Mecham. Ty tam, obawiam się, możesz nie mieć zasięgu, ale ulecz Maćka tego. To byśmy chcieli. dziesięć procent. Dobra, użyj tego, świetnie. I z tego możemy... Okej, raczej go tym byśmy i tak nie dobili. No, dawaj do taktu. Okej, też podpalony. Ty niestety nam przyłoisz. Okej, dobry unik, Genshi, ale też krwawienie. Tak uniknął sztyletu, ale zaczął krwawić. Hmm. Okej, dobra. Eee, Maćko, dawaj tutaj. Z młota go potraktuj. To zadanie pokonać wroga tego umiejętnością, którą chyba ma Mecham. Dobra, spróbujemy to zrobić. No tu się troszkę cofnijmy, żeby nie było nas tak łatwo trafić. Nie, jednak tą umiejętność mamy, ok. Zapamiętać, żeby dobić tym. Tego nawalajmy. Okej, rozwalony. Czekamy. Okej, czy możemy znowu użyć leczenia? Niby możemy. Bardziej Maćka tego.
Dobra. Tego niestety nie będziemy mogli zaatakować, bo to tylko w linii prostej atakuje. No właśnie, Maćko, dawaj tutaj. Raz. Dwa. I trzy. Tylko czy uda nam się teraz go załatwić? Genji. Nie, możemy nie mieć zasięgu. W ogóle nie będziemy mieli zasięgu. Tak tutaj... A, chyba że... Niestety nie. Okej, użyjmy tego. On jest ogłuszony? Nie, ale uniknął śmierci, kurde, miał farta po prostu. No, troszkę obrywamy. To może tak, jeszcze troszkę bardziej się uleczmy. Mówiąc siebie, mam na myśli głównie Maćka tego. Dobra. Ty, Maćko, po prostu czekaj, można nawet dać sztandar tymczasowo. Okej. I Genji, dobij go tym. Pięknie. I teraz tak, chwila odpoczynku. Eee, czy chcemy wyleczyć troszkę za sześćdziesiąt? To nie jest opłacalne. O, Maćko, jak ty się wyleczyłeś chyba czymś innym. Dobra, kontynuujemy. I teraz trudniejsza bitwa. To będzie mini boss. Okej, Fulgur. Bo wiem się, że nas chyba dosięgnie od razu atakiem. Pokonać wroga, używając... Okej, otoczenia, jasne. Dobra, na początek... Podejdź tu. Przywalę mu dwa razy. Nawet trzy razy. A nie! Kurde, misklik. Nie miałem tu podejść. A teraz nie możemy się wycofać. Okej, tak krwawienie dalej jest aktywne niestety. Tu się zbliżają. O, ten wygląda na potężnego. Dobra, pan też troszkę pomógł. Genji, czy ty go załatwisz? Okej, proszę cię, nie spudłuj. Jeszcze raz. Dobrze, okej. Eee, przejdź może tu. Tu troszkę też oberwiemy niestety. Okej, tak, to rozwali. Uuu, dużo obrażenia. Eee, dobra, Meham. Co ty mógłbyś zrobić? Niewiele niestety. Złoto. Dobra, rozwal to może.
Strzel do niego. Weź to złoto. U, dosyć sporo. I przejdź tu. Dobra, Maćko. Skup się może na tym. Albo na tym, bo w razie czego Genji go dobije. Okej, dobrze. Dobra, Maćko, u, troszkę mi się to nie podoba, jak bardzo obrywasz. Dobra, Genji, załatw tego. Okej. I czy sięgniesz też tego? Nie, tego sięgniesz. Dobra, dawaj go. Okej, więcej obrażeń. Maćko, a ty podpalony. Atak okazyjny wleciał. Dobra, Mecham, skup się na tym. Okej, może zginie? Świetnie. I Maćko, zemsta. Czy możemy jakoś zabić ciebie tym elementem otoczenia? Raczej byłoby to ciężkie, więc nie ryzykujmy. Po prostu ciebie ostro dowalmy. No, a to co? A, to się kończy, okej. Nie ma sensu tego podnosić. Eee, albo weźmy. Co nam szkodzi. Dobra, a więc Genji, możesz dokończyć temat. Okej, sukces. Sukces. Okej, takie zaklęcie. Genji kolejny poziom, świetnie. I tutaj tak, u jakieś... Okej, ale nie wiem, co to jest. Rękawice drewniane, dobrze widzę? Tak, czekaj, wracam do miasta. Okej, i możemy coś... Jeden ten losowy gladiator zyska cechę. Uuu, uzyskanie tego. Albo każdy zyskuje siłę. dziesięć staków. Eee, weźmy to, bo to jest na stałe. I tak. O, jakiegoś gladiatora dostaliśmy. Tak, są trzy główne klasy. Są wojownicy, czyli klasa fizyczna, klasa dystansowa, po prostu strzelcy i magowie. I każda ma podklasę. Na przykład tu mamy maga Magusa, tam mamy maga Derive, tam na przykład fizycznego Retiariusa, tam mamy Sekutora i tak dalej. Okej, czy ty masz jakieś ciekawe cechy? Bomba, tu taki strzał. Okej, dobra, musimy trochę ściszyć. Gra niestety nie ma polskiej wersji językowej, ale dopiero co wyszła do wczesnego dostępu, więc podejrzewam, że z czasem duże szanse są, że się pojawi. Strasznie to głośne, kurde. Okej, a więc tak, Maćko, a ty. Ty masz nowy poziom. Od razu tobie dodajmy tutaj, mamy jakieś losowe bonusy do statystyk.
Więcej obrażeń o trzy, to brzmi dobrze. Ok. I ty musisz iść do medyka. Ok, tutaj to sterowanie troszkę jestem nieprzyzwyczajony. Tu musimy kliknąć. Tak. I możemy ciebie leczyć od razu. Nie jest to dosyć droga kwota, ale ulecz się po prostu powoli. Ok. I zastąpi ciebie w walce Wojciechator. Ok, Wojciechator. Dajemy tobie nowozdobyczny młot. Moglibyśmy oczywiście zdejmować najlepsze wyposażenie z postaci i dawać je kolejnej. No, to jest troszkę dużo mikrozarządzania. A ja osobiście jestem wielkim antyfanem mikrozarządzania. Dobra, Genji, ty masz jeszcze nowy poziom. Zobaczmy najpierw to. Akademia. I tutaj po prostu zużywamy to, ok, do odblokowania nowych rzeczy. A, ty masz po prostu w ten sposób poziom. Dobra, tutaj. Szansa na krytyka, fart, ruch. Ok, ty masz tragicznie mały ruch, więc chcemy to oczywiście zwiększyć. E, czy coś dobrego nam tutaj dropło? U, dosyć silne rękawice. Wojciator, twoje dają pancerz. A chyba weźmy to. Ok. Przy okazji zmienia się oczywiście wygląd postaci w miarę dawania jej wyposażenia. Dobra, potężny młot, to mi się podoba. Mm. I co tutaj z tymi? Genji Healer by nam się przydał. Okej. Wojciator swoją drogą jest zatruty od poprzedniej walki, którą stoczył dawno temu. Ok, to jest troszkę lepsze, dajemy to tutaj. I czy na rynku coś możemy kupić? No, pilum do rzucenia, to wygląda nieźle. Jest takie se. Ten łuk jest dobry, ale mamy tylko Ryuga jako łucznika, on jest troszkę w tyle. Więc na razie... Tak, na razie z tym poczekamy. Tu możemy przy okazji nowe postacie werbować. Postacie możemy dowolnie zmieniać w kwestiach wizualnych, jak i nazwy, ale ich już powiedzmy klasa postaci czy atrybuty podstawowe są niezmienne. No dobra, spróbujmy teraz średnie wyzwanie. To będzie cięższe, kurde. To będzie cięższe. Może przed tym warto poszukać czegoś lepszego? Okej, okej. Może jeszcze raz? Tu mamy dobry ten. A my tego nie używamy. Lepsza magiczna broń. Kosztowna, ekstremalnie wręcz. To wygląda fajnie, ale nie zbyt mocne. Dobra, zainwestujmy troszkę. A więc tak. Meham, ty otrzymasz troszkę silniejsze. Umiejętność broni taka sama. Tutaj mamy więcej zdrowia. A więc Meham to też dla ciebie. Troszkę pancerza.
Okej, trzymaj. I te rękawice to właśnie zdjęliśmy. Dobra. Czy możemy mieć dwie bronie? Nie, tylko jedną. Okej, okej, chyba tak to zostawiamy. Mm. No to jazda na średnie wyzwanie. Tu mamy od razu. Tak, tu mieliśmy dwie łatwe i średnią. Tu mamy łatwą, dwie średnie i trudną. Przy tym było jeszcze coś łatwiejszego nawet, ale to zniknęło z czasem. U, tutaj bonus dla wroga niestety. Dobra, e, jazda. To mamy miksturę leczenia, ale może moglibyśmy kupić więcej, chociaż jedną więcej, kurde. Zbędne wyposażenie możemy oczywiście sprzedawać, tak więc pozbądźmy się tych gorszych rzeczy. Okej. Dobra, na... Jeszcze to. I teraz jazda. A tu mamy zwój krwawienia. No dobra. E, zacznijmy więc. Okej. Więc tu mają dużo dystansowych postaci. Wojciechator, ty możesz się przyciągnąć do wroga, ale niekoniecznie na tym by nam bardzo zależało na początku. Rozwal to, żeby nas to nie raniło. Przejdź może tu, na pewno oberwiesz od tego, no ale trudno się mówi. Tak, czekaj tu. Trucizna niestety się aktywuje. Tutaj... Gen... Mecham, okej. A, też niestety krwawienie. Dwa razy wystrzelił cwaniak, tu się troszkę pokręcił. E, dobra. Genchi, czy ty go dosięgniesz stąd? Tak. Dawaj go. Okej, nie zginie, ale jest, jest już dosyć ranny. Ty, czy nas dosięgniesz? Kury, dosięgnie nas. Okej. Dobra, Mecham. Daj w tego, żeby go załatwić. O leczeniu pomyślimy najwyżej później. A i tu by idealnie się trafiło dwóch Wojciechatorem, ale nie mam takiej możliwości zbytnio. Dobra, spróbujmy tego załatwić na początek. Okej, to jest najpotężniejszy atak. Dobra. No i teraz tu. Okej, okej, ładnie. Genchi. Nie zabijemy go, ale chociaż go zranimy mocno. Okej. W sam raz, żeby Mecham mógł tutaj nas troszeczkę chociaż uleczyć.
Okej, zawsze to coś. I Wojciator, dokończ temat. O, a troszkę pechowo stanęliśmy. Więc zróbmy to tym. A okej, dobra, świetnie. Pokonani? Okej, Meham kolejny poziom. Teraz średnia walka już od razu. No dobra. Okej, to nie wydaje się jakieś trudne. Czemu to jest średnie? A, zapomniałem w ogóle o tym, okej. Ponieważ ostatniego wroga umiejętnością tą. Okej, spróbujemy to zrobić. Tu do tego niestety nie dojdziemy. O, to nam punkt akcji. Kurde, pechowe rozstawienie. To możemy tylko rozwalić będąc obok, niestety. Oczywiście nie chcemy być obok. To może chodźmy trochę w tym kierunku? Dobra, Genji, czy ty będziesz mieć zasięg? Nie, a tu już troszkę jest niebezpiecznie. Ale możesz tego przyciągnąć. Okej, super. Cofnij się. Meham, ty tutaj niestety nie będziesz już mieć zasięgu. Mm. Daję po prostu do przodu. Nikt leczenia nie potrzebuje. Okej. Dobra. I Wojciechator. Idealnie jak zaatakujesz tę dwójkę. Naraz. Ostatniego wroga musimy tym zabić. Zapamiętać, żeby dostać lepszą nagrodę. No, doświadczenie. Okej, całkiem nieźle. Dobra. Leżą. Genji. A dobra, zabijmy go od razu w sumie już. Walić to. Okej, to było banalnie proste. Okej, zwój. Leczenie nie ma potrzeby. Znowu średnia walka. Co teraz? O kurde, coś... Okej, tych kojarzymy, a co ma coś silniejsi? A nie, tacy sami chyba. Tu jest jakiś, kurde, potężniejszy wróg. Odporny na trucizny. Dobra, Wojciator, ty stąd możesz atakować. Okej, chyba ogłuszenie nawet weszło, świetnie. Dobra, Genji, ty... Chyba stąd mógłbyś zaatakować, ale niekoniecznie chcemy stawać koło tego. No dobra, dawaj. I nie możesz i tak. Niefortunnie. Nawet bardzo niefortunnie, <laughs> trudno się mówi. Proszę nie w to. Oczywiście, że w to.
Dobra. Meham, a tak nie, tutaj jesteś trochę przyblokowany. Tego też nie użyjemy, to może leczenie w takim razie tutaj, na Genjiego. Choć troszkę. I dawaj tu. Dobra. Wociator, dwójkę na raz, prosimy. Pięknie. A jakie to mamy challenge? Zdobyć... To jest to? Tak, to jest to. Czyli jeszcze jedno musimy zdobyć i dużo złota i przedmiot. Okej, przedmiot byśmy chcieli. A tu użyć cztery przedmioty użytkowe. Nie, tego nie chcemy zrobić. Dobra, Genji, dawaj go. Tylko nie mamy tutaj nic do podniesienia, to jest problem. To jakiś kontratak, coś? Kurde, nie wiem nawet co to było. Dobra, może leczenie. Okej, tego nie zabijajmy w takim razie. Może coś zleci z tłumu? Albo może w tym coś mamy? Nie ma. To nie możemy tego wykonać. Nie mamy czasu, żeby tyle czekać. Znaczy niby mamy, ale... Ale po co tracić czas? Dobra, kolejny leży. Jakieś lepsze nagrody? Nie szczególnie. I teraz będzie trudna walka. Okej. Zobaczmy. Okej. Ta to jest jakaś silniejsza wersja. Tu jest jakiś już gladiator. Okej, proszę nie atakować w to. Dobra, Wojciechator. Eee, ty mógłbyś tu i go zaatakować kilka razy. Albo mógłbyś w to i tego troszkę bardziej. Eee, może dawaj tu. Przyłuj w to. Przyciągnij się do niego. I walnij mu. Okej, ledwo przeżył niestety. Ale przeżył. No w sumie możemy krwawienia użyć? Nie, to troszkę nie ma sensu. Tu się już nie odsuniemy. Podpalenie. Małe szanse na użycie. A tu możesz dwójkę niby trafić. No dawaj to. A tego w ogóle. Aha, okej. Nie było tematu. Nie odsuniesz się już tak łatwo. Ty niestety masz ruch. Okej, duże krwawienie. Okej. Dobrze, dobrze, unik, świetnie, okej. Okay. Meham, daj w tego.
Dawaj bliżej reszty. Co mam tutaj zrobić? Pokonać dwóch wrogów tą umiejętnością. Dobra, Wojciator, załatw tego. Spróbuj też tą załatwić. Jeszcze raz, to tyle samo. Pięknie. Dawaj bliżej. Okej, krwawienie, ale to nie jest jakaś tragedia. Tutaj Genshi. Może tego załatwisz? Świetnie. I teraz cały arsenał w tego. On jest bardzo wytrzymały. Ale dobra, załatwimy go. No, tu jaki ciekawy ruch. Troszkę nas oddalił od siebie wzajemnie. Dobra, Wosiator. Czy to ma szansę ogłuszyć? Niby. Okej. Ale chyba... O, dobra, to ogłuszyło, świetnie. Przyblokujmy go tutaj, żeby nie mógł uciekać. Tak samo jak przed chwilą. Genshi. Będziesz miał zasięg? Niestety ledwo, ledwo nie masz. Musisz użyć tego, ale tu trafimy też Mehama niestety, czego nie chcemy. Właśnie, Meham. Jeden atak. I ulecz. O kurde, serio? Atak okazyjny, jak był ogłuszony? Ulecz siebie i Wojciatora troszkę. A tak, trzeba było tam po prostu zostać. Kurde, no znowu to! Jeszcze w takiej pozycji paskudnej. Co za chamstwo. Okej, nic nie zrobimy. Okej, trzeba było go po prostu załatwić. Dobra, dawaj tu. Też nie mamy zasięgu dalej. Meham, ty po prostu siebie ulecz na początek. Troszkę mu przywal. Dobra, już prawie. Okej, teraz Genshiego. No, możemy cię załatwić lecząc się. Okej. U, dużo tego. U, tutaj musi nawet Wojciator odpocząć koniecznie. U medyka. A dobra, mamy to. Mamy to. Okej. Pułapka jakaś. A tu coś lepszego? Okej, tak. Tragiczne rzeczy. Dobra, trudno. Ale tak jak wygraliśmy na tym poziomie. Uuu, słabość, niekoniecznie.
Wszystko zamknięte. No to niech każdy będzie słaby. Uuu. Mniejsze obrażenia o pięćdziesiąt procent na... Kurde, dziesięć rund. Masakra i minus złoto. Ale wszystko zamknięte. Okej, spróbujmy po prostu to. O, osiągnięcie. A, pokonać tutaj wyzwanie średnie. Tak, to jest jakaś tam pseudofabuła. Naszym celem jest zabić cesarza, który przyczynił się do śmierci naszego ojca i naszej niewoli. Ale tak, to są mniej istotne kwestie. Okej, tu mamy osiągnięcie, świetnie. I tak, odblokowaliśmy teraz trudną walkę, a potem jak wygramy, to będzie walka z bossem. Okej, to nie jest dużo trudniejsze od tego. A na pewno dłuższe. Dobra, tak czy siak, tak wygląda Bloodgrounds. Dajcie znać, co sądzicie o gierce, czy wam się podoba. E, na razie nie ma w niej niestety zbyt dużo kontentu. Praktycznie to, co teraz widzicie, tylko lepsze pancerze, troszkę więcej umiejętności, których nie możemy ulepszać, e, trudniejsi, więcej wrogów. I to w zasadzie tyle. Ale liczę, że to dopiero początek i będzie dużo, dużo więcej. A na początek jeszcze Meham, nowy poziom. Uwielbiam rozdawać poziomy, więc zróbmy to. Blok. Dobre, obrażenia lepsze. Weźmy to. Świetnie. I dobra, tak więc na dziś to będzie wszystko. Wielkie dzięki za uwagę. No i do usłyszenia i do zobaczenia kolejnym razem.